Siemano. Drugi odcinek.
Gabuga.
Teraz idziemy na drugi świat już?
Tak. A pamiętasz, jak szło?
Tędy. Nie z drugiej strony.
Do drzewa się wchodziło.
Ale...
O, robimy ending taki jeden, który jest najłatwiejszy. Toxic Pizzas.
Czyli jaki ending?
Clock ending.
Czyli to jest?
Musisz zebrać każdy ten zegar.
Zegar?
No.
Jaki zegar?
Jak będziesz u tego Fredbeara, to nie rób tego, nie, bo to skipnie całą. O, teraz musisz tu poczekać.
A, to jest to.
Są najłatwiejsze.
Ale tak, u takiego... U każdego tak trzeba zrobić? Czekać?
Tak. Ale nie wiem, czy... Nie wiem, o których to jest. Ogólnie to nie możesz.
Skipnąć? A to samo robi?
No. O, teraz musisz znaleźć ten. Jak to się nazywa? Zegar.
A on będzie na tamtym świecie?
Nie, na tym.
Ale zależy na jakim świecie.
Na tym, pierwszym.
Prawda. To szuka.
Co? Aha. A oni też zmienili efekt.
Bo... Spacją zmieniasz jakby co.
Co?
Spacją zmieniasz.
Co?
Wstacie, przed chwilą kliknąłem przez przypadek. Pokazać ci, czy nie? Patrz. Co?
A no bez kitu. Nie, zabij już.
No nie mogę.
No bo te pociski. Do góry.
O.
A byłeś zaklinowany. Zabij ich już. To nie masz sensu.
Ale patrz, gdy wybierasz, to jest taki ten. Widzisz?
No.
Nigdy takiego czegoś nie było.
Tak, było po prostu. Było po prostu no.
Patrz, tam headset, no.
No dwa tokeny. To nam na pewno się przyda. Nie dają expa.
Tamtym... Ale pamiętasz, jak w pierwszym odcinku ten, 4 postacie darmowe.
No to.
I jutro będzie live, więc musicie subskrybować. Prawda?
Ja?
Prawda, Kuba, że jutro będzie live?
A.
Poczekaj. Na Majorki. Majorki.
Widać mi tylko moją rękę.
Nie.
No nic.
Tak będzie git?
A tam trzeba teraz 300 uzbierać.
Wiem. O, teraz jest dobrze. <clears throat> Tak, teraz dobrze jest.
Pewno? Prawda jest dobrze?
No. No twoja ręka praktycznie nie zasłania.
No.
Ale dodaj na...
Ej, szybciej się chodzi teraz.
Nie wiem.
Widzisz?
Ale znalazłeś pierwszy. I musisz minigry.
Co trzeba robić?
Balloon Boya do boksa. Do góry. No teraz zrobiłeś. No to są łatwe minigry.
A są różne, czy są takie same ciągle?
Nie, różne.
A wiesz, jakie są, czy nie?
Będziesz musiał zaprowadzić Springtrapa do boksa. Tam się nie...
Ci po prostu inne postacie będą.
Tak, ale musisz jeszcze przejść po kilku padach.
Padach?
No nie, no na platformach. Nie.
Co to jest Gloom Balloon?
No to daję, że... Daję...
Że nie może strzelać. Bić.
Nie ma to, no.
Czemu ty masz takiego farta? Gdy ja gram, to jeszcze nic mi się nie... Żaden nowy. Ale tak to już mieliśmy kurwa z dwóch. No, znów przeklinałem.
4.
Ale w takim czasie.
Family friendly. Powiedz mi kiedy.
Jeszcze tak, gdy ktoś o to ogląda przy rodzicach.
<laughs> Jak chcesz powiedzieć przekleństwo, to powiedz mi. To powiem wtedy family friendly.
Spróbuję ograniczyć to. Chociaż się tego nie da ograniczyć. Prawda? Gdy się wkurzymy, chciałam powiedzieć, że gdy się...
Mhm. Nie mów.
No nic nie ma.
Tam się nie wchodzi. Tutaj będzie drugi świat po prostu. Ale nie możesz do niego wejść na razie.
Tutaj na dole jest. Chciałem sprawdzić, czy to jest po prostu takie drugie wejście.
No to.
A, powiedzieć ci, co można w tamtym wejściu?
No. Teraz są lepsi.
O.
<clears throat> Bo jesteś niby w drugim świecie. To ci...
Nawet to przez przypadek klikam tą spację.
O, teraz dostajesz expa.
Patrz, bo robię tak, tak przypadkowo klikam. Tak z odruszenia, że skaczesz. Jest!
Phantom Chica. Hot Chica.
A ciągle leci ten hot cheese, nie wiem z czego. Widzisz?
Z chipa.
Tego? A. Zapomniałem, że myśmy czypa.
No właśnie.
I znów ja zasłaniam. Ja jestem po prostu
Nie, nie zasłaniaj właśnie.
Słyszałeś to?
Family friendly.
Ja nawet tego nie dałem rady powiedzieć. Udało się.
Dostaliśmy pierwszego expa. Phantom Chica.
A zamieniamy go? Bo my za chwilę zrobimy cały Phantom skład.
No to mam jeszcze trzy.
Zacikę dawaj.
A co ona ma? Hunting.
Bierzemy?
No mamy.
No Toxic Bite. A nie, i nawet jej nie mamy w składzie już.
Nie.
To tutaj możemy zachować.
Nie. No za manga. Ma Hunting, Toxic Slouch i Unscrew.
A co to jest to żółte?
Nightmare. Co że to?
No, żółta moc.
Że spowalnia. I w ogóle zamra.
Ty to masz dobrze, ja musiałem trzymać przez 15 minut. A ty masz, żeby tak po prostu położyć. Inaczej to... O wiele szybciej!
Się No.
W normalnym świecie też jest szybciej. I inaczej wygląda teraz.
To nie jest to. To nie był ten. Phantom Freddy.
Nie... Family friendly.
O, jest jeszcze lepszy.
Family friendly.
Tak.
Ale tak jak chciałem już powiedzieć. Słyszałeś, jak chciałem powiedzieć.
No.
Free!
W końcu dostajemy expa. Nie wiem, czy zauważyłeś. Zauważyłeś?
Nie wiesz, nie.
Family friendly.
<laughs> Haha, spadło. Musisz teraz postawić.
O, mam.
No nie.
No i to jest.
I pójdziemy od razu do drugiego świata.
Free fast power are very good.
I musimy zabić bossa, żeby dostać większy level.
Tu, tu, tu. Mamy drugi. O, to jest nowy boss. Family friendly.
<laughs> Ej, to... Ej, znów musimy czekać.
Nie klikaj tego.
Już... A ty wiesz, kiedy będzie ostatnie? To będzie Done. To będzie ostatnia.
No to nie klikaj wtedy.
Będziemy musieli poczekać wtedy.
O.
Aha, tam.
No ale sobie odpoczynamy. Chyba tak spadła ty. Powiedziałeś już to? I powiedziałeś family friendly.
Family friend. Mhm.
Ja sobie tak rozłożyłem nogę, potem mam piłeczkę. A.
See
Skipujemy po prostu, może screen.
Nie, to samo.
To za chwilę spadnie.
Nie spadnie.
Co jest?
Widzisz? Nie?
<laughs> Ej, ale było chyba widać jeszcze twarze, gdy tak spadło.
Nie.
Okej.
W jednej minisekundzie.
Okej, pokazujemy twarze. Chyba już kiedyś pokazaliśmy na jakimś shortcie.
No tak. Mhm.
Okej, to będziemy robić filmy, gdy będziemy pokazywać twarz od 100 subskrypcji.
Milion.
Nie wiem, czy oni w ogóle to dobiją.
O kurde.
Ale będziemy mogli prawie codziennie robić live'y.
Bleh.
Prawda?
No. Na żywo. Daj jump. Mogę dać jumpscare. To
Więc nie, gdy musicie subskrybować, bo gdy subskrybujecie, to pokazuję wam, czy jest live robiony.
O, znowu tak blisko. O, dostaliśmy time bonusa.
No i bardzo. To jest ciekawe, co to za... Ile dodali bossów? Dwa?
Więcej. Chipper.
Choć jest bardzo dobry.
No, jeszcze jest Hot Cheese 2.
Bo on bardzo... Czyli po prostu są większe te? Czy po prostu więcej daje?
Że
Więcej się postawia.
tak i jeszcze jest jeszcze
Patrz, mamy time bonus. Zrobimy time bonusa.
ten bonus. Bo prawie było na 69.
67. A to jest exp.
No. I tokeny.
O, to dobrze.
I to. Możesz też kliknąć shift, żeby zeskipować.
Git.
Mamy chipa. Overcome.
Wkładamy?
Okej. No tak.
Mamy? Jak ja dawno, kurde.
Jump. Family friendly.
Kurde! Kurde.
No.
Chciałem powiedzieć kurde, prawda?
Mhm.
<laughs> O, ma 9.
Podstaw.
Ale ładnie wygląda.
No, to jest ten taki.
Ale w czasie walki nie zmienili tutaj. Prawda? Nie zmienili w czasie walki.
No. Ale duży pic.
Ale widzę, że nie zmienili w czasie walki postaci naszych.
No.
Posiadamy sera.
Ser. Lubisz ser? Ja nie lubię.
Ja lubię. Korzysta z tym serem.
Time bonus!
Kolejny time. Tylko on był trochę trudniejszy, ale tylko o 5 sekund tylko.
No tyle samo. Dostaliśmy tyle samo expa.
No. 5 expa mniej. 5 expa.
No bez time bonusa to byśmy. Prawie możemy tego.
Co prawie?
Prawie możemy...
Ej, bo miałem zegar znaleźć.
Ale nie w tym świecie.
W tym.
Następny.
W tym bo musimy.
No ten. W niektórych jest w tym samym świecie, a w niektórych są w następnym świecie.
To jak sprawdzimy tutaj i tutaj nie będzie, to... A w następnym nie może być w poprzednim.
Nie. No bo w poprzednim było już.
A ci we wszystkich jest o jeden nie, ten. Tylko jeden, nie może być więcej.
Nie.
Nowy part.
Kiedy mówisz, to możesz kupić tego.
Noż. O tego ostatniego. Tak?
To. Nie ma. Nie idź tam.
Na live tam będziemy wejdziemy. Prawda?
No ten boss przypomina tego. Ten nowy.
No. Ale jutro na live tam wchodzimy.
No dobra.
Tylko dzisiaj wam powiem, kiedy będzie live, szczerze. A, <laughs> czyli w następnym świecie jest.
Tak. Nie chcesz się teleportować?
I zmienili tutaj widać.
Tak. Jedno jest po rzymsku, można tak powiedzieć. Teraz.
Tego nigdy nie widziałem.
No.
No
Kup neon łaska.
teraz metapody.
A wiesz, gdzie się znajdą?
Na ziemię.
Nie.
Gdzie? A.
W drugim świecie. Tylko, że tam... Tylko wiesz gdzie. Nie tu.
A. No,
Family friendly.
ale to nie ma żadnego przekleństwa.
Wiem, ale takie dziwne dźwięki zrobił.
Dać kurwa.
Family friendly.
Teraz było przekleństwo.
O, tutaj.
Nie wytrzymam.
To jest właśnie gra. Lubisz tę grę, prawda?
Lubię, że są takie fajne rzeczy, naprawdę, no.
Ten bonus.
Chwilę cię kopnę, tylko że...
W buzie.
Wiesz, jak chciałam powiedzieć?
W buzie.
Tak, w buzie, no.
Możemy kupić jedno. 1000? Kosztuje 500.
A tam, ej, a tam ten Extreme Reaper tam kosztował 1000.
2000. A teraz kosztuje 4000.
Nie, on kosztował 1000.
Nie, 2. Ja to pamiętam.
Pomocy, my tutaj zginiemy.
A te najdroższe w ogóle są drogie.
Ale chyba się nawet łatwiej zarabia teraz te pieniądze.
No to no. Tutaj jest token. No dobra.
Token?
Tam był ten chip. Tutaj też jest chip. Widzisz? Jest Box Boy, Chillax Flan.
Od razu trzy są. A jeszcze są napisane teraz na dole.
No to.
Nie, to nie było akurat.
Ja nie wiem.
Co?
Nie pamiętam chyba.
A nawet nie wiem, jak sobie.
Ej! Ej, w ogóle co to?
To który?
Co robi to?
To było zawsze hook.
Ale nie to.
A to jest chyba ten, jakiś update robi nam.
Co to robiło? O, kończymy odcinek, pa.